Adrian Szymaniak i jego dramatyczna walka o życie z glejakiem czwartego stopnia znów poruszają całą Polskę po tym, jak ulubieniec widzów programu Ślub od pierwszego wejrzenia przekazał druzgocącą wiadomość o wznowie guza i astronomicznych kosztach leczenia, które zwalają z nóg. To nie jest kolejny celebrycki post o gorszym samopoczuciu, lecz brutalna relacja z frontu walki z najcięższym przeciwnikiem, jaką śledzą tysiące Polaków wspierających Adriana i jego żonę Anitę od czasu ich słynnego ślubu na antenie T V N. Mąż Anity Szydłowskiej, który mimo wcześniejszych dobrych wyników i czystych rezonansów wierzył, że najgorsze ma już za sobą, musiał zmierzyć się z rzeczywistością w poniedziałek dwunastego stycznia, gdy kontrolne badanie głowy wykazało nową aktywność guza w miejscu wycięcia. Choć zmiana ma zaledwie dwa lub trzy milimetry, to wystarczyłoby całkowicie wykluczyć Adriana z udziału w obiecujących badaniach klinicznych, co dla każdego pacjenta onkologicznego jest masakra psychiczną i bolesnym ciosem w nadzieję na szybki powrót do zdrowia. Szymaniak, który mimo wszystko zachowuje godną podziwu determinację, poinformował fanów o uruchomieniu komercyjnej terapii T T Fields, która w stu procentach jest płatna i kosztuje fortunę. Aktor pokazał fragment faktury na kwotę dwieście czterdzieści tysięcy złotych za sam początek leczenia, a kolejne sto dwadzieścia tysięcy miesięcznie będzie musiał płacić za użytkowanie specjalistycznego sprzętu blokującego podział komórek nowotworowych. Dziękuję Wam za wsparcie, bo to dzięki Wam jest to możliwe. Właśnie dokonałem płatności w dniu wczorajszym na początek, żeby zacząć tę terapię w kwocie dwieście czterdzieści tysięcy złotych. Po weekendzie otrzymam go do domu, więc będę już następnym razem w czepeczku, który będzie blokować podział komórek nowotworowych i będę podpięty pod ten sprzęt, relacjonował Adrian na swoim Instagramie, dziękując internautom za każdą złotówkę wpłaconą na zbiórkę. W polskim kontekście społecznym ta historia jest niezwykle ważna, ponieważ obnaża brutalną prawdę o kosztach nowoczesnej medycyny w Polsce, gdzie pacjenci zmuszeni są do publicznych zbiórek by mieć dostęp do technologii niedostępnych w ramach N F Z. Sprawa nabiera tempa, ponieważ Anita Szydłowska nie ukrywa, jak bardzo obecna sytuacja jest dla nich trudna, a internauci nie mają litości dla systemu ochrony zdrowia, widząc, jak młody ojciec musi walczyć o każdy miesiąc życia za tak niewyobrażalne pieniądze. Zjawisko to pokazuje niesamowitą siłę społeczności zbudowanej wokół programów typu reality show, gdzie uczestnicy stają się dla widzów niemal członkami rodziny, którym chce się pomagać w najcięższych chwilach. Fakt, że Adrian jest w dobrej formie fizycznej i psychicznej, daje nadzieję, że kolejna sesja chemioterapii temodałem oraz nowatorski sprzęt przyniosą przełom podczas kolejnego badania obrazowego za trzy miesiące. Skutkiem tej dramatycznej relacji jest nie tylko ogromny zastrzyk finansowy dla Adriana, ale przede wszystkim wzrost świadomości o glejaku jako chorobie, która wymaga błyskawicznego działania i ogromnych zasobów finansowych.
W polskiej przestrzeni medialnej zdominowanej przez błahe afery historia Szymaniaków to zimny prysznic przypominający o tym, co w życiu jest naprawdę istotne i jak wielką rolę odgrywa solidarność ludzka w obliczu tragedii. Systematyczne pokazywanie przez Adriana postępów w leczeniu i transparentność finansowa związana z opłacaniem faktur buduje ogromne zaufanie darczyńców, którzy widzą, że ich pomoc ma realny wpływ na los człowieka. Reakcja Polaków od Warszawy po najmniejsze miejscowości pokazuje, że mimo podziałów politycznych czy społecznych potrafimy się zjednoczyć, gdy stawką jest życie ojca i męża, którego poznaliśmy na ekranach telewizorów. Czy tak kosztowna terapia T T Fields okaże się ratunkiem dla Adriana i czy polski system zdrowia kiedykolwiek zacznie finansować tak innowacyjne metody, by pacjenci nie musieli liczyć wyłącznie na hojność internautów? Ta sprawa to kolejna lekcja pokory i dowód na to, że miłość poznana w telewizyjnym eksperymencie potrafi przetrwać najcięższe próby, jakie funduje los. A Państwa zdaniem, czy państwo powinno odgrywać większą rolę w finansowaniu tak kosztownych terapii komercyjnych w przypadkach beznadziejnych, czy jednak zbiórki publiczne pozostaną jedyną szansą dla pacjentów onkologicznych w Polsce? Źródło: Pudelek Tum L C i analiza przez Insidera Krajowego kropka P L dwadzieścia dwadzieścia sześć.